Pięć najlepszych sposobów na złamanie serca narcyza i sprawienie, że będzie tego żałował do końca życia. Narcyzi żyją z poczucia władzy, jaką mają nad innymi. Ich siła opiera się na twojej słabości oraz na poczuciu uwięzienia, jakie odczuwasz. Czerpią satysfakcję z twojego bólu i z tego, że brak ci odwagi, by się od niego uwolnić. Każdy moment twojego cierpienia wzmacnia ich przekonanie o własnej wyższości i przewadze. Jednak gdy podniesiesz się niczym feniks z popiołów, zrozumieją, jak poważny błąd popełnili. Zmieniając swoje podejście w samym środku chaosu, możesz udowodnić swojemu oprawcy, że jesteś kimś więcej niż tylko obiektem jego drwin i kpiny. Witaj na naszym kanale. Dziś opowiemy o tym, jak złamać serce narcyza i uświadomić mu, że przegrał. Z powodu wyolbrzymionego poczucia własnej wartości oraz braku empatii, narcyzi bywają trudni do zniesienia. Jednak spokojnie, przygotowaliśmy dla Ciebie pięć najskuteczniejszych strategii, które pomogą odebrać im władzę nad Tobą. Od ujawnienia ich kłamstw po odcięcie się od źródeł, które zaspokajają ich narcystyczne potrzeby, pokażemy, jak odzyskać kontrolę nad swoim życiem i chronić się przed ich toksycznym wpływem. Usiądź wygodnie, przygotuj notatnik i zapisz te skuteczne porady. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych pomocnych materiałów. Zaczynajmy! Numer jeden. Pokochaj siebie. Narcyzi rozwijają się, wykorzystując manipulacje i wzmacniając cudze niepewności. Ich strategią jest sianie wątpliwości poprzez obraźliwe uwagi typu jesteś za gruby, za chudy czy zbyt zamknięty w sobie. W ten sposób próbują wciągnąć cię w wir dezorientacji i podporządkowania. Kluczem do uwolnienia się od ich wpływu jest jednak odkrycie i wzmocnienie miłości do samego siebie. Zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś i doceń swoją wartość. Zaufanie do własnych możliwości to fundament silnej samooceny. Życzliwość wobec siebie samego oraz akceptacja swoich mocnych i słabych stron pozwolą ci zbudować stabilną wewnętrzną równowagę. Zostaw za sobą szkodliwe schematy i cechy, które cię ograniczały i otwórz się na swoje prawdziwe ja. To wewnętrzne poczucie harmonii stanie się twoją siłą napędową, fundamentem sukcesu i niezależności. Najpierw wypełnij swoje życie miłością do siebie, zanim zaczniesz oczekiwać akceptacji od innych. Aby być szczerze akceptowanym przez otoczenie, najpierw musisz nauczyć się doceniać samego siebie. Niezależność od opinii innych jest kluczowa. Zacznij postrzegać siebie przez własny pryzmat, a nie przez pryzmat oczekiwań narzuconych przez innych. Tylko w ten sposób uwolnisz się od wpływu narcyza i odzyskasz kontrolę nad swoim życiem. Droga do miłości własnej wymaga odwagi i determinacji, ale stanowi fundament prawdziwej wolności i wewnętrznego spokoju. Poświęć czas na odkrycie aspektów swojej osobowości, które być może zostały przez ciebie zaniedbane.
Pokochaj zarówno swoje wady, jak i zalety, bo to one tworzą unikalną osobę, którą jesteś. Kiedy zaakceptujesz siebie w pełni, łatwiej będzie ci odrzucać negatywną energię płynącą od innych i budować życie zgodne z własnymi pragnieniami. Miłość do siebie nie oznacza dążenia do perfekcji, lecz akceptacji swoich niedoskonałości. To także zdolność okazywania sobie dobroci i wybaczania błędów tak, jak czynisz to wobec innych. Wycisz negatywne głosy w swojej głowie, które mówią ci, że nie jesteś wystarczająco dobry, i zastąp je słowami wsparcia oraz szacunku. Stwórz przestrzeń, w której możesz się rozwijać, wolny od ograniczeń i osądów narzuconych przez innych. Kiedy zaczniesz doceniać siebie, twoja wewnętrzna siła wzrośnie, a opinie innych stracą na znaczeniu. Twoje życie należy do ciebie i tylko ty decydujesz, jak je ukształtować. Pokochaj siebie, a ta miłość odmieni twoją rzeczywistość. Numer dwa. Pociągnij za hamulec awaryjny. Gdy narcyz obiera cię za cel, zrobi wszystko, by zdobyć twoją uwagę i sympatię. Może zasypywać cię pochlebstwami, aby wzmocnić swoje ego, albo z premedytacją zaniżać twoją samoocenę, rozbijając twoją pewność siebie. Często będzie wykorzystywał twoje lęki przed odrzuceniem lub porzuceniem, manipulując twoimi emocjami i skrywanymi ranami z przeszłości. Te dawne blizny wymagają jednak uzdrowienia i akceptacji. Inaczej będą nadal wpływać na twoje życie i decyzje. Potrzeba przypodobania się innym, nawet nieświadomie, czyni cię podatnym na manipulacje narcyzów. Rozpoznanie tej skłonności oraz uwolnienie się od presji społecznej są kluczowe, by zbudować niezależność. Uleganie krytyce narcyza to pierwszy krok ku porażce. Pamiętaj, że słowa, które wypowiada, więcej mówią o nim samym niż o tobie. Każda jego uwaga jest odbiciem jego własnych obaw, wad i zniekształconego obrazu siebie, prawdy, której nie jest w stanie znieść. Narcyzi tkwią w błędnym kole nienawiści do samych siebie i wyparcia. Przenoszą swoje wewnętrzne konflikty na innych, aby ukryć swoje niedoskonałości. Cecha, którą krytykują u ciebie, jest często tym, czego sami w sobie nie potrafią zaakceptować. Aby uwolnić się z tej destrukcyjnej dynamiki, konieczne jest ignorowanie ich negatywnych komentarzy i świadome odcięcie się od toksycznych ludzi. Silna samoświadomość oraz zdrowa samoocena to fundament, który pozwala rozwijać się niezależnie od wpływów innych. Im bardziej wzmocnisz własne poczucie wartości, tym mniej miejsca pozostawisz na destrukcyjne opinie. Zrozum swoje lęki, zmierz się z nimi i naucz się doceniać swoje mocne strony. Tylko wtedy staniesz się niezależny od cudzych osądów. Narcyz zawsze będzie próbował kontrolować cię za pomocą gier psychologicznych i manipulacji, ale ich skuteczność kończy się tam, gdzie przestajesz na nie reagować. Kiedy przestajesz brać ich komentarze do siebie, odbierasz im moc. Taka postawa wymaga praktyki, ale jest kluczowa, by odzyskać swoją niezależność. Skupiając się na własnych wartościach i celach, Tworzysz solidny fundament życia, które nie jest przesiąknięte toksycznymi schematami. Kiedy skierujesz swoją energię na to, co dla ciebie naprawdę ważne, taktyki narcyza przestaną działać. Odzyskasz wolność i, niezale- i niezależność, uwalniając się od ich wpływu. Ostatecznie kontrola nad twoim życiem leży w twoich rękach. Kluczem jest uświadomienie sobie własnej siły i niewpuszczanie negatywnego wpływu innych do swojego świata. Narcyz może próbować zdominować twoje życie, ale kiedy pozostaniesz w zgodzie z własną siłą, nie znajdzie u ciebie punktu zaczepienia. Dzięki temu nie tylko odzyskasz kontrolę nad własnym losem, ale też położysz fundament pod szczęśliwsze, bardziej spełnione życie. Drodzy widzowie, nasz mały, ale ambitny zespół dąży do zdobycia tysiąc subskrybentów. Wasze wsparcie poprzez subskrypcję naszego kanału byłoby dla nas ogromnym wyróżnieniem. Razem możemy osiągnąć kolejne cele i rozwijać się dalej. Miłego oglądania naszych materiałów. Numer trzy. Zachowaj stanowczość. Narcyzi czerpią siłę z reakcji, jakie wywołują u innych, niezależnie od tego, czy są one pozytywne, czy negatywne. Ich poczucie kontroli i satysfakcja rosną dzięki Twoim emocjom. Gniew, smutek czy frustracja stają się paliwem napędowym dla ich działań. Każdy przejaw Twojego zaangażowania, nawet ten najmniejszy, daje im iluzję władzy i pozwala podtrzymywać ich zniekształcone poczucie triumfu. Kluczowym elementem ich strategii jest manipulowanie Twoimi reakcjami i emocjami, ponieważ to właśnie one determinują ich kolejne kroki. Twój ból staje się ich rozrywką, a równocześnie środkiem, który pozwala im zyskać poczucie wyższości. Narcyz nie zawaha się, by cię zranić, sprowokować czy wytrącić z równowagi, dopóki będzie miał pewność, że twoja reakcja wzmacnia jego poczucie kontroli. Ale właśnie w tym tkwi twoja największa siła, w zdolności do nieodwzajemniania ich manipulacji i prowokacji. Obojętność wobec ich działań sprawia, że tracą grunt pod nogami, a ich taktyki stają się nieskuteczne. Kontrola nad własnym stanem emocjonalnym jest niezbędna, aby uniezależnić się od ich wpływu. Zdobycie tej umiejętności wymaga zarówno determinacji, jak i samodyscypliny. Musisz nauczyć się rozpoznawać swoje uczucia i świadomie nimi zarządzać, niezależnie od tego, jakie manipulacje stosuje narcyz. W chwilach emocjonalnej konfrontacji ważne jest, abyś uznał swoje emocje, ale nie pozwalał im przejąć kontroli nad twoim zachowaniem. Dzięki tej postawie możesz przejąć inicjatywę i pokazać, że to ty kontrolujesz sytuację. Z czasem narcyz zorientuje się, że jego manipulacje nie działają już na ciebie, co sprawi, że poczuje się bezradny. Ta świadomość, że stracił nad tobą władzę, odbiera mu jego główne narzędzie kontroli. Równie ważne jest, aby zachować jasność myślenia i nie dać się zwieść ich próbom zniekształcenia rzeczywistości. Narcyzi często starają się narzucić swoją wersję wydarzeń, zmuszając cię do kwestionowania własnych przekonań. Jednak trzymając się faktów i zachowując zdrowy dystans, nie pozwolisz im na przejęcie kontroli nad twoją percepcją. Negocjacje z narcyzem mogą zakończyć się sukcesem tylko wtedy, gdy pozostaniesz emocjonalnie stabilny i obiektywny. Twoja zdolność do racjonalnego podejścia, niezależnie od ich zachowania, osłabia ich wpływ. Narcyzi działają w oparciu o schemat ciągłych prowokacji i reakcji. Jeśli wycofasz się z tej gry, tracą nad tobą władzę. Im mniej miejsca dasz im na wzbudzanie w tobie emocji, tym bardziej osłabisz ich strategię. Narcyz będzie próbował wywoływać u ciebie reakcję poprzez krytykę, manipulację czy obraźliwe uwagi. Jednak twoja obojętność wobec tych prób niszczy ich schemat działania. Podstawą emocjonalnej niezależności jest zrozumienie, że to twoje reakcje są najcenniejszym zasobem. Nie dawaj im władzy nad sobą, nie pozwalaj, by ich manipulacje miały jakikolwiek wpływ na twoje życie. Zbuduj w sobie wewnętrzną siłę, która pozostanie niezachwiana nawet w obliczu ich działań. Taka postawa pozwala ci nie tylko dostrzec i zrozumieć ich toksyczne zachowania, ale także przejąć kontrolę nad relacją. Gdy stajesz się emocjonalnie niezależny, ich manipulacje przestają na ciebie działać. Twój spokój i opanowanie działają jak tarcza, przez którą nie mogą się przebić. Ostatecznie, odmawiając im dostępu do twoich emocji, pozbawiasz ich energii potrzebnej do dalszego działania. To najskuteczniejsza droga do odzyskania kontroli nad własnym życiem i uwolnienia się od toksycznych wpływów. Narcyz pozbawiony narzędzi manipulacji staje się bezsilny. Ty zaś, koncentrując się na własnych celach i wartościach, tworzysz przestrzeń na autentyczne, wolne od toksyn życie. Twoja stanowczość i zdolność do zachowania emocjonalnej równowagi stają się kluczem do budowania szczęśliwszej i bardziej spełnionej przyszłości. Numer cztery. To nie twoja wina, to nie twoja odpowiedzialność. Narcyz często używa pokrętnej logiki, aby obarczyć cię winą za swoje błędy i niepowodzenia. Jednak prawda jest jasna. Jego manipulacje, decyzje i toksyczne działania są jego własnym wyborem i wyłączną odpowiedzialnością. Nikt nie powinien dźwigać ciężaru cudzych problemów ani czuć się zobowiązanym do ich rozwiązania. Naturalne jest, że w obliczu takich sytuacji zaczynasz wątpić w siebie, analizować, co mogło pójść nie tak lub zastanawiać się, co mogłeś zrobić inaczej. Jednak chaos emocjonalny i dezorientacja, które narcyz celowo wywołuje, utrudniają dostrzeżenie prawdy. W takich chwilach łatwo jest obwiniać się za własną niewiedzę lub naiwność. Pamiętaj jednak, że nie możesz ponosić winy za to, czego nie wiedziałeś, szczególnie gdy działałeś w dobrej wierze i w oparciu o informacje, które miałeś w danym momencie.
Manipulacja narcyza opiera się na wprowadzaniu zamętu i podważaniu twojego poczucia wartości. Często wykorzystuje kłamstwa i półprawdy, aby budować fałszywy obraz siebie oraz innych. Być może wierzyłeś w jego idealizowaną wersję, ponieważ chciałeś widzieć w nim to, co najlepsze. Nie ma w tym twojej winy. Zaufałeś, bo każdy z nas ma naturalną potrzebę wiary w dobro innych. Narcyz będzie także wykorzystywał twoje słabości i emocjonalne rany, aby cię kontrolować. Jego słowa pełne krytyki, złośliwości czy pozornej troski miały tylko jeden cel: podkopać twoje poczucie własnej wartości i podporządkować cię swojej woli. Nie pozwól, by te toksyczne metody miały na ciebie dalszy wpływ. To, co powiedział lub zrobił, nie definiuje twojej wartości ani nie odzwierciedla prawdy o tobie. Jeśli kiedykolwiek poczujesz, że powinieneś wziąć na siebie odpowiedzialność za sytuację, przypomnij sobie, zrobiłeś wszystko, co było w twojej mocy, z najlepszymi intencjami. W momencie, gdy stajesz się ofiarą manipulacji, działasz w ograniczonych warunkach, często pozbawiony pełnego obrazu sytuacji. Narcyz świadomie tworzy takie okoliczności, abyś czuł się zagubiony i bezradny. Nie pozwól, by jego oskarżenia lub próby przerzucania winy wpływały na twoje poczucie własnej wartości. Jego niezdolność do przyjęcia odpowiedzialności za własne życie jest jego problemem, a nie twoim. Wiele z jego toksycznych zachowań wynika z wewnętrznych konfliktów, których nie potrafi ani zrozumieć, ani zaakceptować. To, że nie jest w stanie zmierzyć się z własnymi słabościami, nie oznacza, że ty musisz ponosić konsekwencje jego działań. Zamiast obwiniać się za to, co się wydarzyło, skoncentruj się na tym, co możesz zrobić teraz, aby odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Każda trudna sytuacja uczy nas czegoś nowego i pozwala zdobyć doświadczenie, które w przyszłości może okazać się bezcenne. Masz teraz wiedzę i siłę, których wcześniej mogło ci brakować i możesz je wykorzystać, aby chronić siebie przed podobnymi doświadczeniami. Twoja droga do odzyskania siebie zaczyna się od zrozumienia, że twoja wartość nie zależy od opinii ani działań innych ludzi. Każda próba narcyza, by cię osłabić lub zdominować, jest dowodem na jego własną słabość, a nie twoją. Ty masz prawo żyć w zgodzie ze sobą, niezależnie od tego, co próbuje ci narzucić. Nie pozwól, by cienie przeszłości przesłaniały ci przyszłość. Ucz się na doświadczeniach, ale nie wracaj do nich z poczuciem winy. Wzmocnij swoją wewnętrzną siłę i otocz się ludźmi, którzy doceniają cię za to, kim naprawdę jesteś. To twoje życie i to ty decydujesz, jak ma wyglądać. Narcyz może próbować kontrolować cię poprzez swoje oskarżenia, manipulacje czy emocjonalne gierki, ale jego wpływ kończy się tam, gdzie zaczyna się twoja świadomość i pewność siebie.
Odmów mu prawa do definiowania ciebie i twojego życia. Skup się na budowaniu swojej wolności emocjonalnej i na tworzeniu rzeczywistości, która odpowiada twoim wartościom. Pamiętaj, że twoja tożsamość i wartość są niezależne od tego, jak ktoś inny cię postrzega. Możesz być silny i szczęśliwy, nawet jeśli ktoś inny nie potrafi zaakceptować twojej niezależności. Twój rozwój i sukces są najlepszym dowodem na to, że nie potrzebujesz niczyjej aprobaty, aby prowadzić satysfakcjonujące życie. Wybacz sobie chwilę słabości, ponieważ to one uczyniły cię silniejszym. Zasługujesz na życie w wolności i harmonii z samym sobą. Numer pięć. Ostatnie przykazanie, wyznaczanie i utrzymywanie wyraźnych granic. Narcyzi są mistrzami w wykorzystywaniu słabości innych, zwłaszcza gdy ktoś nie wyznacza jasnych granic. W ich manipulacjach nie chodzi o przypadek. Oni doskonale wiedzą, jak znaleźć najmniejszą lukę, która pozwoli im przejąć kontrolę. To, co na początku może wydawać się niewinną interakcją, w rzeczywistości stanowi starannie zaplanowaną próbę narzucenia swojej woli. Ich prawdziwe intencje objawiają się szczególnie wyraźnie w relacjach takich jak współdzielenie opieki nad dziećmi czy w konfliktach prawnych. W takich sytuacjach narcyz będzie dążył do dominacji nad każdym aspektem komunikacji, wiedząc, że ciągłe interakcje są nieuniknione. Dlatego konieczne jest, by granice, które wyznaczasz, były nie tylko jasne, ale też niepodważalne. Każdy najmniejszy kompromis może zostać przez nich wykorzystany jako punkt zaczepienia, który pozwoli im na coraz większą ingerencję w twoje życie. Narcyzi mają niesamowitą zdolność do wykrywania niepewności czy niekonsekwencji. Dla nich nie istnieje złoty środek. Jeśli nie stawisz im czoła, z pełnym zdecydowaniem znajdą sposób, by przekroczyć każdą linię, którą postawisz. Ich ulubioną taktyką jest zaskakiwanie cię w najmniej oczekiwanych momentach. Mogą pojawić się niespodziewanie, kiedy jesteś zajęty, zmęczony czy emocjonalnie wyczerpany, licząc, że pod wpływem chwili ustąpisz. W takich sytuacjach kluczowe jest, abyś nie wahał się powiedzieć tomo nie, stanowczo, bez cienia niepewności. Twoje słowa muszą być jednoznaczne i wyraźne. Na przykład: przykro mi, ale nie możesz tego zrobić. Proszę, opuść mój dom. Nie jesteś tutaj mile widziany. Wyraźna komunikacja nie tylko wzmacnia Twoją pozycję, ale też pokazuje narcyzowi, że jego manipulacje nie mają na Ciebie wpływu. Każda chwila słabości może być przez niego wykorzystana, dlatego Twoja determinacja jest kluczowa. Narcyz zrobi wszystko, by ingerować w Twoje życie prywatne, decydować o Twoim czasie wolnym czy wpływać na sposób, w jaki wychowujesz dzieci. Tylko poprzez zdecydowane granice możesz zabezpieczyć swoją niezależność. Jednakże wyznaczanie granic to nie tylko kwestia stanowczości, ale także strategicznego planowania. Każda decyzja musi być dokładnie przemyślana, a Twoje działania konsekwentne.
Ustal konkretne zasady i konsekwencje ich łamania. Jeśli narcyz spróbuje je przekroczyć, musisz mieć przygotowany plan działania. W sytuacjach takich jak współdzielenie opieki nad dziećmi czy spory prawne, pomoc sądu lub mediatora może okazać się nieoceniona. Obecność niezależnej trzeciej strony może uniemożliwić narcyzowi manipulację sytuacją na swoją korzyść. Narcyz musi zrozumieć, że twoje granice nie są tylko słowami, są rzeczywistością, która nie podlega negocjacjom. Pokazując mu, jakie konsekwencje poniesie za ich łamanie, jasno określasz zasady gry, których musi przestrzegać. Twoje zdecydowanie i pewność siebie są kluczowe, by te granice nie tylko wyznaczyć, ale również skutecznie je utrzymać. Bez jasnych granic ryzykujesz, że narcyz będzie stale posuwał się coraz dalej, zmuszając cię do ciągłego dostosowywania się do jego oczekiwań. Stanowczość w wyrażaniu swoich potrzeb i praw jest fundamentem, który pozwoli ci obronić swoją przestrzeń i wartości. Choć początkowo może wydawać się to trudne, z czasem nauczysz się jeszcze skuteczniej dbać o swoje interesy. Wyznaczanie granic nie jest jedynie aktem ochrony, ale także krokiem w stronę odzyskania pełnej kontroli nad swoim życiem. Im bardziej będziesz świadomy swoich potrzeb i wartości, tym łatwiej będzie ci przeciwstawić się próbom narcyza, by je podważyć. Narcyzi opierają swoje działania na schematach, w których wykorzystują ludzką niepewność i chęć unikania konfliktów. Jeśli jednak nie dasz się wciągnąć w ich grę, ich wpływ na twoje życie zacznie słabnąć. Twoja zdolność do stawiania wyraźnych granic z czasem stanie się twoją największą siłą. Twoja determinacja jest kluczem do sukcesu. Kiedy wyznaczasz granice i konsekwentnie ich przestrzegasz, wysyłasz jasny sygnał. Nie pozwolisz, by ktoś decydował za ciebie lub ingerował w twoje życie. Twoja stanowczość nie tylko odstraszy narcyza, ale również pozwoli ci odzyskać spokój i harmonię. Pamiętaj, że masz prawo do życia w zgodzie ze sobą, bez ciągłego dostosowywania się do cudzych oczekiwań. Twoje życie jest twoim wyborem, a narcyz nie ma prawa wpływać na twoje decyzje. Każdy krok, który podejmujesz w kierunku wyznaczania granic, jest krokiem w stronę wolności i wewnętrznego spokoju. Możesz być pewien, że to ty kontrolujesz sytuację, a nie ktoś inny. Niech twoje granice staną się murem ochronnym, którego narcyz nie będzie w stanie przekroczyć. Dzięki temu odzyskasz władzę nad własnym życiem i uwolnisz się od jego toksycznego wpływu raz na zawsze. Na zakończenie zostawiam Ci dwa filmy, które pozwolą Ci lepiej zgłębić filozofię stoicką. Jeśli podobało Ci się to wideo, zostaw w komentarzach cyfrę dziewięć. Jeśli jednak coś Ci się nie spodobało, napisz zero. Dzięki temu będę wiedział, jak ulepszyć moje przyszłe materiały specjalnie dla Ciebie. Dbaj o siebie, dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Do zobaczenia wkrótce. Trzymaj się i z Bogiem!